Hejka widzowie, dzisiaj nagrywamy sobie odcinek z gierki. Tak, to jest nasza gierka. Będziemy sobie, musimy klikać tutaj, widzowie. Zakręcimy sobie kołem fortuny. No właśnie, gramy dzisiaj sami. Antek nie, nie gra akurat teraz. Ale co my będziemy mieli, proszę? Nie no. Co my będziemy mieli? Nie wiem co, widzowie, ale my, ym, ta gra polega na tym, że będziemy ym, ten ym, ym, biegać jakby coraz szybciej, widzicie? Na razie jesteśmy tacy, co nie? A tutaj powinniśmy klikać jakoś, to patrzcie, pierwsze musimy pójść na tor i, i lecieć. Zobaczymy, czy nam się uda gdzieś dojść. Chyba razie nie przejdziemy, widzowie. Nie wiem, nie przejdziemy raczej tego. Mm. Nie mogę tego naciskać. My sobie coś tutaj odblokujemy za darmo. Nie wiem, widzowie, jak tu klikać ten. Nie wiem, jak klikać, aby ten, widzowie. Ale poczekajcie chwilkę. Auto, klik. Mm, nie mogę nic zrobić. To, to nie za fajnie. Jest, mogę, mogę. Mogę szybko, widzowie. Szybko, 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 mogę już. No i musimy być jak najszybsi, tak. Jak najszybsi. Auto za ile jest? Ju, jacy my jesteśmy słabi. Ale coś biegniemy, widzowie. Będziemy dwie minuty biegnąć. Szybko. Damy rady, szybko, już jesteśmy na żółtym.
Zielony. Zielony znów. siedemdziesiąt dwa mamy naj-, ten największą prędkość. Co to jest jeden? Nie wiem, co to oznacza. Aha. Nie wiem, ale dajemy radę. Szybko. Ju. Będziemy szybko, szybko, szybko. Ciekawe, jak nam pójdzie ten. Widzowie, zostawcie lajka, jak chcecie filmy z moim pieskiem, tak? Bo proszę o was, abyście chociaż jednego lajka zostawili, bo większość osób tego nie robi. No i subskrybujcie mój kanał, bo wbijamy do końca wakacji siedemdziesiąt pięć, chyba wbijaliśmy. A do świąt Bożego Narodzenia wbijamy sto subów. Tak. Do Bożego Narodzenia musimy sto subów. Tak, jak jeszcze nie zostawiłeś suba, to zrób to, bo no wiecie. Jo, jak oni szybko to przechodzą. Jo, zostało kilka sekund i już prawie to mamy. Abyśmy chociaż do tego drugiego przeszli. Nie, nie udało nam się. Musimy teraz szybko klikać, widzowie. Wiem, że jajko musimy odblokować, ale tego nie. Aha. Szybko. Będziemy klikać szybko, widzowie. Nie wiem. Jest, mogę, możemy klikać szybko, szybko, szybko. Szybko. Jest, udało nam się sto. A teraz sobie otworzymy jajko. Ju, co to jest? Nie wiem, a za co to jest w ogóle, bo my nie wiemy. Hmm. A, za te yy, wyścigi, wiem, o co chodzi. Teraz widzowie będziemy szybko lecieć. Szybko! Jo, jak szybko biegniemy! No to teraz to chyba będziemy najszybciej. Pa, już jesteśmy przy jedynce.
Jak można jeszcze szybciej biegnąć? Sobie tego nie wyobrażam. A da się. Hmm. Jak chcecie więcej filmów z tego widzowie szybkości, to zostawcie subskrypcję na tym kanale i lajka. I też lajka dlatego, aby mój piesek był na filmach, bo możemy takie coś fajne zrobić. Ja wam jeszcze nie zdradzę tego, ale no jak chcecie, to wiecie co robić. Ale my długo tak pędzimy. A ja sobie poczekam, kiedy po prostu będziemy. Jo, trójka. Ile będziemy mieli? dwadzieścia sześć! Jo, widzowie, jak my będziemy mieli pety. Jo, wy nie gadajcie, że ja nawet peta jeszcze sobie nie ustawiłem. Teraz dopiero chyba so-, nie wiem, widzowie, bo nie widziałem go. Ale szybko biegniemy. Jo. Zrobiliśmy jak najlepiej, biegliśmy jak się da na naszym starciu. No i teraz będziemy znów klikać szybko, widzę. Myszkę mam przygotowaną do klikania. Będę klikał, nie wiem czym. Moim tym pudełkiem do tego, do, ym, zapomniałem jak, do słuchawek. Szybko, szybko. Szybko, szybko. Lepiej telefonem mi szło, no nie. Antek do mnie dołączył, widzowie? Nie wiem, ktoś miał takiego samego skina jak Antek. Jo, szybko idziemy. Teraz będziemy szybci, jak nie wiem. Jo, szybko biegniemy. Jupi. To będzie nas chyba przedostatni wyścig, bo ostatni zrobimy na koniec, jak będziemy mieli wygrane i jak będziemy mogli sobie pety kupić. Widzowie, napiszcie w komentarzu, z czego byście chcieli na Robloxie następny film, albo czy chcecie zobaczyć mojego pieska, Jimbę.
Bo mój Jimbuś jest najlepszym pieskiem, jakiego ja znam. Widzowie, jak macie pieska, to zostawcie w, na komentarzu, napiszcie, czy macie psa. I ja wam dam serduszko za to. Szybko, minuta nam zostało. Szybciej, może to ten. Niektórzy ludzie to to w sekundę robią, rozumiecie? Tutaj na dole jest taki, widać wszystkich. My sobie sprawdzimy, bo mamy prezent. Prezenty. Jo, dostaliśmy ile tego. Tu też dostaniemy za darmo. Ten. No i ile my mamy już wygran. No i to jest coś. Ciekawe jak... No przy czwórce będziemy. Jest, czwórka nam się udała. Widzowie. Szybko biegniemy, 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 biegniemy. Nowy rekord. Widzowie, bo tak szczerze, to, je, to wygląda, jakby to był kanał Robloxowy teraz. A to nie jest kanał Robloxowy, tylko wy nie piszecie, z czego byście chcieli filmy. I dlatego. Mogę to kupić jedno? Jest, mogę. Epicki. To super. Też jest. Mam dwóch? Tak, mam. Mam dwa pety. Szybko klikamy, klikamy. dziewięć mi daje, plus dziewięć. Szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko. To za dziewięć czy sześć? Nie, za dziewięć. Jo, ile my chcemy, będziemy szybciej. Szybki, szybki jestem. Otworzymy sobie jeszcze jedno jajko. Jajo. Jo. Ale dobre, może być. Czekaj, a on jest ustawiony. To szybko idziemy. Ej, teraz coraz szybciej. Teraz patrzcie, jak my szybko to... Dwa już mam. Nie gadaj, że trzy już będę miał. Ja nie wierzę. Ja na czwórce skończyłem tu. A my piąt... będziemy mieli już z dziesięć. Może tak być. Idziemy. A tu my już na niebieskim takim jesteśmy. Aha.
To będzie nasz ostat- ostatni wyścig, widzowie. A jak chcecie więcej odcinków, to piszcie w komentarzu, wiecie, co macie robić. Wszystko. No i będziemy kończyć. Szybko biegniemy, biegniemy, biegniemy. Jakie duże pole mamy. Jo. To wygląda, jakbyśmy się cofali. Dosłownie. A my już fioletowym będziemy, na fioletowym. Jest! Ile dostałem tych? Wow. No to fajnie. Patrzcie, prawie już będę na dziesięć tysięcy, proszę. Zdążę? Ja byłem przed tym już. Szybko kupię. Nie, jeszcze nie mogę jajo. To było tyle na dzisiaj z tego filmu. Widzowie, pamiętajcie, aby pisać, czy macie psa i czy chcecie filmy z moim pieskiem Jimbą. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa.